Witam was, widzowie, na nowym filmie na kanale, w którym spojrzymy jedynie na naklejkę Complexity Gaming z tego powodu, że na rynku zaliczają one potężne wzrosty, pewnie ze względu na swój wygląd oraz na jakieś zainteresowanie, którego źródła <laughs> nie jestem świadom. Aczkolwiek, no jak możecie zauważyć, na rynku i na Goldzie, i na Holo ruch jest przeolbrzymi. Gold rośnie, jak nie powiem co, trochę jak Imperial Holo, ale trochę szybciej. Bardziej można by to było przyrównać do Roxa i te wyniki naprawdę takie są. I trochę tak jakby jestem zaskoczony tym, co tu się dzieje. I właśnie nie chciałem tutaj opowiadać o tym, dlaczego to wyleciało, bo jeszcze nie wiem. Jeżeli się dowiem, to dam znać, bo najprawdopodobniej jeżeli jest to jakiś taki powód e-sport albo jakieś tam wydarzenia, no to doniosą mi o tym <laughs> moi ludzie. Hehe, ale bardziej się chciałem wypowiedzieć tutaj na temat nie samego Complexity, a tego, że kapsuła Contenders zyskuje kolejny argument do tego, żeby być w nią inwestowane. Ponieważ wcześniej mówiłem 9Z, Eternal Fire, Outsiders, może trochę Team Spirit. Teraz do tego zestawienia dochodzi jeszcze Complexity. Zależy, jak się jej cena ustawi. To jest dosyć ważne, ale na ten moment wygląda, że Complexity będzie kolejnym argumentem Contendersów i Contendersi robią się coraz ciekawsi do inwestowania. O ile mój typ w tym momencie bym się zastanawiał. Jeszcze wczoraj bym powiedział zdecydowanie Challengers. Dzisiaj mówię raczej Challengers. Żeby raczej w Challengers pchać pieniądze. No w sensie nie sądzę, żeby Renegades <laughs> albo IHC stało się nagle argumentem. Może Team Liquid, gdyby coś się tam niesamowitego wydarzyło, ale nie ma tam jednak tego brazylijskiego fanbase'u olbrzymiego, potężnego, gdzie tutaj dwie drużyny są dobierane do tego. Więc mówię tak. Niż wczoraj, dzisiaj jestem bliżej Contenders, aczkolwiek nie byłbym na tyle blisko, żeby to w nie włożyć kapitał. I to właśnie o tym film chciałem zrobić. Trzymajcie się.